Krawędzie trawnika docinam co tydzień. No i oczywiście co tydzień też staram się plewić chwasty. Tylko delikatnie, ponieważ akurat tutaj wysiały się niezapominajki, a jest to rabata z liliowcami i niezapominajkami, więc staram się tak, żeby tych młodych siewek niezapominajek jednak nie zniszczyć i nie wyplewić. I tak, proszę Państwa, co tydzień od początku aż mniej więcej do października. Jeżeli oczywiście jesień jest bardzo ciepła i długa, to czasami nawet i dłużej, bo zdarza się, że ja w grudniu i w styczniu również plewię, chociaż niektórzy mówią, że lepiej zostawić chwasty, ponieważ ochraniają rośliny przed przemarzaniem i to też zapewne jest prawda, ale ja staram się plewić na bieżąco, żeby później wiosną nie mieć tak dużo pracy, a mam tutaj koło czego pracować, więc muszę sobie jakoś sprytnie, że tak powiem, pomagać. Mieszam ciasto chlebowo na chleb i nie wyobrażam sobie, abym mogła kupować chleb czy bułki w sklepie. Uwielbiamy chleb. Ja zawsze piekę albo razowy, albo pszennorazowy i zawsze na zakwasie razowym. Nie na drożdżach. Na początku piekłam na drożdżach, ale przeszkadzał nam ten smak wyczuwalny drożdży, a poza tym na zakwasie jest to zupełnie inny chleb, zdrowszy, probiotyczny, także warto, jeśli ktoś może chce, piec chleb w domu. Trochę jest w tym pracy, ponieważ to ciasto trzeba kilka razy porządnie wyrabiać. Trzeba czekać, aż urośnie, ale myślę, że warto się pokusić, jeżeli ktoś sobie ceni przede wszystkim swoje zdrowie i zdrowie własnej rodziny. Za altanką, przed leśnym zakątkiem założyłam mini park. Rosną tutaj drzewa, które rosną u nas w pobliżu w naturze, czyli robinia, modrzewie, lipy i jarzębina.
Dlatego, żeby to miejsce było tak troszeczkę takie cieniste, klimatyczne, przyjemne, ponieważ nasza działka znajduje się na południowym stoku i to jest wielki plus. I bywa tutaj ogromna ilość słońca i ciepła, które ja zresztą kocham. Ale gdy chcemy odpoczywać, to jednak tego słońca bywa czasem za dużo. Dlatego, żeby pogody nie rozpraszać, żeby nadal aura była taka piękna i słoneczna, posadziłam drzewa między altanką leśnym zakątkiem. One już urosły i dają świetny cień. Można się tutaj schronić. Tu jest tak przyjemnie, tak błogo, tak klimatycznie. Zupełnie inaczej się tutaj oddycha i czuje niż w innych częściach ogrodu. Ale te drzewa mają też w sobie ogromną moc do rozrastania się zarówno na boki, jak i też do góry. Zimą poobcinaliśmy wierzchołki drzew, natomiast boki nie. I teraz będę przycinała, bo robinia naprawdę sobie tutaj pozwoliła się rozszaleć z gałęziami. Zresztą podobnie też i modrzew. To nie może być tak, że wszystkie te gałęzie będą na siebie zachodziły. Trzeba je przycinać. Chyba nie wcelowałam. Oj, ta trochę opadła. Czy jest za nisko? O, na razie może być, ale jak będzie padał deszcz, to na pewno się trochę obniży, więc będę musiała ją wtedy podciąć, tak aby też te gałęzie nie mierzwiły nam fryzur, bo to nie jest też zbyt przyjemne. Z modrzewiami też się rozprawię. Mają tutaj za długie gałęzie. Taka większa gałąź, to trzeba trochę siły. Trzeba się wysilić, żeby ją uciąć. O. Na dodatek uparta i nie chce spaść, ale już jest. Muszę zrzucić, bo jakby zawiał wiatr, to może spaść na głowę, więc absolutnie nie może zostać na gałęziach.